Gościem jest Marek Szczerbowski z SLD, były dyrektor Stadionu Śląskiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana redaktora, witam słuchaczy Radia Piekary.
Metallica, Bruce Springsteen lub Justin Timberlake to jedna z tych trzech gwiazd dokładnie za rok zagra na otwarciu Stadionu Śląskiego. Kogo by pan wybrał na ten koncert?
No, Metallica to jest zespół, który grał już na Stadionie Śląskim i zgromadził 60-tysięczną publiczność. To gwarantuje frekwencję, dobry zespół. Stosunkowo prosta produkcja, dużo prostsza niż zespołu na przykład U2, więc dla otwarcia stadionu super sprawa. Z wielką radością przeczytałem tą informację w jednym ze śląskich dzienników, których pan był generalnie autorem i gratuluję, bo to bardzo ważne, gratuluję źródła informacji, bo na tym etapie uzyskać tą informację, no to wielka, wielka sztuka.
Dziękuję bardzo, ale to chyba dobrze, że bo tak naprawdę wyzwaniem dla stadionu będzie też przypomnienie światu o tym, że taki obiekt istnieje i że jest zdolny do organizowania takich wydarzeń, więc to chyba dobrze, że mamy takie mocne uderzenie na początek, prawda?
Generalnie ja chcę powiedzieć w ten sposób, że Stadion Śląski jest znany na rynku stadionów organizujących wielkie wydarzenia i wbrew obiegowym opiniom z reguły tych, którzy źle życzą stadionowi, to będzie bardzo dobry stadion. Twierdzę, że jeśli potwierdzi się akustyka tego stadionu, która wskazuje, potwierdzi to, co było przedtem, to będzie to jeden z najlepszych stadionów w Europie do organizacji wielkich imprez muzycznych i tego chyba nie trzeba udowadniać. Infrastruktura, modernizacja, jeżeli chodzi o stronę architektoniczną, idzie w dobrą stronę, to będzie bardzo dobry stadion.
Co z bezpieczeństwem?
Bezpieczeństwo jest bardzo istotne. No tu rozumiem, że przy organizacji tego typu przedsięwzięcia będą wzięte pod uwagę wszystkie elementy, bo to dość skomplikowany proces.
Ale mamy <clears throat> pewną unikalną konstrukcję dachu, mamy długą modernizację. Pan ma jakieś wątpliwości co do kwestii bezpieczeństwa na tym stadionie?
Unikalna konstrukcja dachu to generalnie to nie jest, to jest ta sama konstrukcja, która jest na Stadionie Narodowym w Warszawie. To mniej więcej ten sam, jak gdyby tak.
Ale nigdzie jeszcze nie montowano jej na stadionie, który już wcześniej istniał i nie był dopasowany właśnie generalnie do tego.
Tak, ale to nie sądzę, żeby było problemem. Tu chcę jakby zapewnić, że po tych zmianach gdzieś tam architektonicznych czy projektowych to jest stadion bezpieczny, sprawdzony przez wszystkich możliwych specjalistów w tej dziedzinie, a wiadomo, że na samym końcu Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego w Chorzowie zaakceptował te zmiany i one tutaj w tym zakresie dają gwarancję bezpieczeństwa.
Mówi pan, że Metallica to jest bardzo dobry wybór. Władze województwa, do których ten wybór należy, skłaniają się również ku tej opcji.
I pan jeszcze jako dyrektor, zdaje się, gościł Metallicę na stadionie w 2008 roku, tak? Dobrze pamiętam?
28 maja 2008 roku i to było bardzo specyficzne przedsięwzięcie, dlatego że w tym czasie koncert był w środę, a w sobotę był mecz Polska-Dania. To takie dość skomplikowane przedsięwzięcie było, dlatego że trzeba było szybko po koncercie, na którym było 30 tysięcy ludzi na murawie, przygotować stadion do organizacji meczu Polska-Dania, gdzie na tej samej murawie, gdzie było 30 tysięcy ludzi, miało być 22 zawodników, którzy nie mogą natrafić na kapsel, pet i inne rzeczy, więc posprzątanie tej murawy było bardzo dużym przedsięwzięciem logistycznym. Pamiętam, daliśmy sobie generalnie z tym radę. Większym wydarzeniem był koncert Metalliki niż mecz Polska-Dania, bo to był mecz przed wyjazdem na Euro, ale generalnie dobrze to wspominam.
Tym bardziej jest to wybór taki symboliczny i sentymentalny, biorąc pod uwagę, że nie był to jedyny koncert Metalliki na Śląsku, w sumie 6, 3 w Spodku, 3 na Stadionie Śląskim przez ostatnie 30 lat. Ile widzów dzisiaj pańskim zdaniem pomieści ten stadion po jego przebudowie? Na YouTube na ostatnim koncercie było 80 tysięcy. To jest realna liczba w tej chwili?
Ja generalnie chcę powiedzieć, że jeśli zostały wprowadzone wszystkie zmiany projektowe dotyczące zachowania zasad bezpieczeństwa, a przede wszystkim ewakuacji z płyty stadionu, to to będzie stadion, który może pomieścić z 30% więcej widzów niż Stadion Narodowy w Warszawie. Więc jeżeli mówiąc o liczbach, to w zależności od konfiguracji funkcji, czyli jak jest ułożona scena, to ten stadion będzie mógł pomieścić między 70 a 80 tysięcy ludzi w tym optymalnym wariancie, kiedy scena jest na środku płyty.
Ten inauguracyjny koncert, jak wynika z moich ustaleń, będzie kosztował prawdopodobnie jakieś 2-3 miliony dolarów. Mimo to władze województwa zamierzają na nim zarobić. To jest możliwe, patrząc na tego typu przedsięwzięcie i również patrząc w przeszłość.
Generalnie nie znam szczegółów biznesowych. Ja rozumiem, że trwają rozmowy i dotarł pan do bardzo szczegółowych informacji. Myślę, że na tym etapie jednoznacznie tego nie można wykluczyć, ale mogę zagwarantować, że istnieje takie prawdopodobieństwo, o jakim mówi pan w wyniku pana ustaleń.
A roczne utrzymanie tego obiektu, 10 milionów złotych, będziemy do niego dopłacać każdego roku w związku z tym?
Generalnie do wszystkich stadionów w Polsce trzeba dopłacać i Stadion Śląski nie będzie wyjątkiem w tym zakresie. Natomiast uważam, że jeżeli będzie właściwie i rozsądnie zarządzany, będzie trzeba do niego dopłacać najmniej ze wszystkich stadionów w Polsce.
A gdy patrzy pan jako były dyrektor, na pieniądze, które zainwestowaliśmy jako województwo w przebudowę, modernizację starego stadionu, który tak naprawdę nigdy nie będzie tym samym obiektem jak nowe, wybudowane chociażby na Euro 2012 w Polsce. Nie żałuje pan, że wtedy, kiedy była jeszcze okazja, nie zdecydowano się na zburzenie tego, co jest i budowę od zera w Chorzowie?
To będzie wielkie zaskoczenie, ale to była bardzo mądra decyzja i bardzo mądra decyzja, że ta przebudowa jest kontynuowana. Ja wiem, że dzisiaj...
Na czym polegała mądrość tej decyzji?
Proszę zobaczyć na Stadion Olimpijski w Berlinie. Bardzo rzadko się o tym mówi, ale on też był modernizowany. Tam nawet zostały okna z 30. lat.
Proszę zobaczyć na Wembley, który zburzono właściwie bez specjalnych sentymentów.
No oczywiście, ale postawmy sytuację taką, że mamy Stadion Olimpijski w Berlinie, na którym były rozgrywany finał Mistrzostw Świata, tam gdzie jest bieżnia lekkoatletyczna, tam gdzie zasięg dobrego widzenia jest dużo większy niż na Stadionie Śląskim, tam gdzie też to nie jest stadion typowo piłkarski, tam gdzie się odbywają generalnie bardzo wielkie wydarzenia. Uważam, że to była bardzo dobra decyzja, ten stadion będzie miał bardzo dobrą akustykę i będzie liderem, jeśli chodzi o stadiony w Polsce, jeśli chodzi o organizację wielkich imprez, w tym przede wszystkim koncertów największych gwiazd światowej muzyki.
Przekonamy się, jak będzie już za rok we wrześniu planowane otwarcie. Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Marek Szczerbowski z SLD, były dyrektor Stadionu Śląskiego.
Miłego dnia i smacznej kawy życzę wszystkim.
Dziękuję.